Jesteś przedsiębiorczy.
You're an entrepreneur.
Twoje życie pełne jest ludzi, możliwości i wyborów, które wpływają na Twój sukces.
Your life is filled with people, possibilities, and choices that influence your success.
Umiesz weryfikować i odróżnić dobrą szansę od doświadczenia w pełni zmieniającego życie.
You understand the importance of differentiation and how it can be the difference between a good opportunity and a truly life-changing experience.
Synergy WorldWide jest inna niż wszystkie pozostałe firmy na świecie.
Synergy Worldwide is unlike any other company in the world.
Łączymy produkty najwyższej jakości z najbardziej innowacyjnym i korzystnym planem wynagrodzeń w całej branży.
We combine the highest quality products with the most innovative and lucrative compensation plan in the industry.
Nasza firma jest w stu procentach wolna od zadłużenia i stanowi niezmiennie stabilny fundament, na którym każdy może zbudować swój sukces.
Our company is one hundred percent debt-free and continues to provide a solid foundation where everyone can build.
Więc kiedy zadajesz sobie pytanie, co czyni Synergy firmą tak wyjątkową, odpowiedź jest prosta.
So when you ask yourself, what makes Synergy different from everyone else? Your answer is simple, the Synergy Advantage.
Jest to przewaga Synergy. Synergy ma historię i sprawdzoną ścieżkę rozwoju.
Synergy has a proven track record. For more than a decade, we have experienced phenomenal growth in markets throughout the globe.
Od ponad dekady doświadczamy fenomenalnego wzrostu na rynkach całego świata. Aktualnie obecny na dwudziestu pięciu rynkach międzynarodowych, Twój biznes Synergy posiada potencjał wpływania na życie niezliczonych osób na całym świecie.
Now operating in over twenty-five international markets, your Synergy business has the potential of impacting the lives of countless individuals around the world.
Synergy WorldWide funkcjonuje jako spółka partnerska z Nature Sunshine Products, którą założono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku.
Synergy Worldwide operates as a wholly owned subsidiary of Nature Sunshine Products, a NASDAQ publicly traded company that has thrived since its founding in nineteen seventy-two.
N S P notowana jest na amerykańskiej giełdzie Nasdaq i osiągnęła doskonałe wyniki.
Synergy's foundation has never been more secure, stable, and ever expanding.
Fundament nie mógł być pewniejszy, bardziej stabilny i rozwojowy.
Kiedy pierwszy raz spotkałem się z Synergy wiele lat temu, zakochałem się w stabilności finansowej, w relacji z Nature's Sunshine i w przesłaniu firmy, jakim było pozostawić po sobie ślad.
When I first saw Synergy years ago, I loved the financial stability. I loved the Nature Sunshine relationship, and I loved the message of the company, which was leave a legacy. There's integrity uh, from the corporate guys.
Jesteśmy zintegrowani z pracownikami korporacyjnymi.
The corporate guys wear the distributor hat pretty well, and uh, they're just down in the trenches with the distributors.
Pracownicy firmy potrafią naprawdę dobrze wejść w buty dystrybutora i są z dystrybutorami na froncie działań. W niewielu firmach jest podobnie.
You don't see that in most companies.
Synergy WorldWide napędza Twój sukces dzięki zasadom integralności, jakości i stabilności.
Synergy Worldwide fuels your success with principles of integrity, quality, and stability.
Produkty Synergy są najwyższej jakości suplementami na świecie i możemy to udowodnić.
Synergy's products are the highest quality supplements in the world, and we're ready to prove it.
To produkty, których pragniesz, których potrzebujesz i będziesz się nimi dzielić z radością.
These are products you want, need, and will be excited to share. We believe that natural supplement makers should be focused on just one thing, your health.
Jesteśmy przekonani, że producenci naturalnych suplementów powinni być skoncentrowani na tylko jednej rzeczy – Twoim zdrowiu.
From start to finish, Synergy Worldwide controls all its own product development, manufacturing, and testing.
Od początku do końca Synergy WorldWide kontroluje cały proces opracowywania produktu, jego produkcji i badań.
We know our products are scientifically proven because we do our own research.
Wiemy, że jakość naszych produktów jest potwierdzona naukowo, ponieważ sami przeprowadzamy własne analizy.
We know our label claims match our products because we do our own testing.
Wiemy, że nasze etykiety odpowiadają produktom, bo sami przeprowadzamy badania.
And we know our products deliver safe and consistent results because we manufacture them ourselves.
I wiemy, że nasze produkty przynoszą bezpieczne i stałe efekty, bo sami je produkujemy.
In fact, Synergy utilizes over six hundred unique tests to guarantee that its products are superior.
Synergy przeprowadza ponad sześćset unikalnych testów, aby zagwarantować najwyższą jakość naszych produktów.
Badamy najdrobniejsze szczegóły i nie szczędzimy absolutnie żadnych wysiłków, by upewnić się, że Synergy dysponuje jedynie produktami najwyższej jakości.
We go to the greatest detail and spare absolutely no expense to assure that Synergy has only the highest quality products.
Głównym powodem, dla którego Synergy posiada przewagę konkurencyjną w kwestii produktów, jest nasza misja. Służymy zachowywaniu dobrego zdrowia oraz promowaniu naszych skutecznych produktów i edukacji opartej na naukowych podstawach.
Przestrzeganie tej misji gwarantuje, że Synergy posiada najbezpieczniejsze i najbardziej efektywne ze wszystkich dostępnych produktów.
To naprawdę budzi zaufanie, ponieważ na rynku niewiele jest produktów przebadanych zgodnie ze standardami, jakich oczekuje Synergy WorldWide. Dla mnie ważne jest to, że Synergy robi to, co do niej należy, że przeprowadzają badania i wiedzą, że składniki ich produktów nie tylko odpowiadają swoim etykietom, ale też przyniosą dokładnie taki rezultat, jaki
Important for me that Synergy does their homework, that they research and they know that the ingredients that they're putting in to these products are not only what they say they are, but that they will do exactly what they claim that they will do.
At Synergy
powinny.
W Synergy WorldWide po prostu nie zgadzamy się, aby oddać jakość produktów w obce ręce.
Worldwide, we simply refuse to leave the quality of our products in someone else's hands. We make sure it's done right, because when it comes to your health, nothing else will do.
Upewniamy się, że wszystko jest robione jak należy, ponieważ w kwestii zdrowia nic innego się nie liczy.
It's a fact.
Rzeczywistość jest taka, że firma zbudowana na solidnej podstawie może odnieść sukces jedynie wówczas, kiedy w długoterminowej perspektywie stanowi lukratywną, agresywną i opłacalną szansę.
A company built on a solid foundation that offers high-quality products can only succeed by delivering a long-term business opportunity that's lucrative, aggressive, and rewarding.
Plan wypłat Synergy oferuje biznes wypłacający jeden z najwyższych poziomów, pięćdziesiąt pięć procent z obrotu na zasadzie kooperacji i współpracy.
Synergy's payment plan offers an industry-leading fifty-five percent payout that's based on principles of cooperation and teamwork.
Dzięki premii Mega Match zarabiasz sto procent równowartości każdego dolara z podstawowych prowizji otrzymywanych przez osoby, które
Powered by the MegaMatch bonus, you earn one hundred percent dollar for dollar what your personally sponsored receive in basic commission.
W ciągu tych
sponsoruje.
I have never, in my twenty-two, twenty-three years of business, I've never seen an opportunity like this.
dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech lat, które spędziłem w biznesie, nigdy nie widziałem szansy takiej jak ta. Teraz mamy prawdopodobnie najlepszy moment w historii, aby dołączyć do Synergy WorldWide.
Right now is probably the best time ever in the world to be involved with Synergy Worldwide.
Chodzi o to, żeby zmieniać życie ludzi, a także o to, żeby zbudować już dziś biznes, na którym będziesz zarabiać jeszcze za dziesięć lat, dzięki stabilności, jaką cieszy się firma.
It's about changing people's lives, and it's about establishing a business today that you can get paid on ten years from now because of the stability of the company.
Lukratywna szansa biznesowa Synergy w połączeniu z jej produktami i wyjątkową kulturą firmy wytworzyła w rezultacie niezwykłą atmosferę lojalności niespotykaną w branży.
Synergy's lucrative business opportunity, combined with its products and unique company culture, has resulted in one of the most loyal atmospheres in the industry. As a result, our customers and distributors are with us longer.
Nasi klienci i dystrybutorzy dłużej z nami zostają.
In fact, if you were to compare our retention rates to those of other companies, you'd find that Synergy far exceeds industry standards.
Gdybyśmy mieli porównać średni czas długości współpracy jej dystrybutorów z Synergy z innymi firmami, okazałoby się, że Synergy znacznie przewyższa standardy innych przedsiębiorstw.
Why? It all goes back to differentiation.
Dlaczego?
When you take a solid look at Synergy Worldwide, you find products that benefit, a company that cares, and an opportunity that delivers.
Wszystko sprowadza się znów do weryfikacji faktów. Kiedy dokładnie przyjrzysz się Synergy WorldWide, odkryjesz skuteczne produkty, firmę, która troszczy się i szansę, która staje się rzeczywistością.
That's the Synergy advantage.
Na tym polega przewaga Synergy.